Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Zapraszam do najświeższego przeglądu informacji ze świata wojska i zbrojeniówki. O czym dzisiaj? Pogadamy o naszym drogim sąsiedzie zza Odry, który potwierdził, że chce amerykański system Typhon, wyposażony m.in. w pociski Tomahawk, które jak wiemy mogą razić cele na dystansie blisko 2000 km. Podobno Amerykanie nie mówią nie. Poruszę też temat testów koreańskiej armaty kalibru 130 mm, która ma stać się podstawowym wyposażeniem czołgu nowej generacji K3. W tym kontekście pojawi się także wątek nowej, włoskiej armaty kalibru 120 mm. Czyżby Rheinmetall zyskał solidną konkurencję? Pojawi się także wątek Rumunii, która poinformowała o wyborze systemu Żelazna Kopuła, który ma być kolejnym elementem systemu obrony powietrznej krótkiego zasięgu. Jeśli faktycznie dojdzie do podpisania umowy, będzie to pierwsze państwo z tym rozwiązaniem w Europie. O nowym BWP dla tego kraju kilka słów również powiem, gdyż Rumuni poszukują takiego wozu, a przypominam, że pytali o naszego Borsuka. Zapraszam jeszcze do wczorajszego odcinka, gdzie poruszyłem temat Terexa, czyli potencjalnie następcy Rosomaka. Producent z Singapuru jest bardzo zainteresowany współpracą z polskimi firmami, aby wspólnie na bazie tego wozu opracować następcę Rośka. Co potrafi Terex? O tym wczoraj, a dziś zacznijmy wojskowe newsy. USA kupią ukraińskie drony? Szykuje się, widzowie, spora transakcja na linii USA-Ukraina, ale tym razem to Stany Zjednoczone mogą być nabywcą ukraińskiego sprzętu. Według przekazywanych informacji chodzi o drony, w których opracowaniu nowych typów i tempie produkcji Ukraina stała się jednym ze światowych liderów. Nic dziwnego, kilka lat trwającego konfliktu zrobiło swoje, a przewaga Rosji w konwencjonalnym uzbrojeniu jest naprawdę duża. Poza tym Ukraina właśnie dzięki temu wyposażeniu jest w stanie razić cele w Rosji na dalekich dystansach ponad 1000 km. Prezydent Ukrainy mówi wprost, że opracowaną i przede wszystkim sprawdzoną technologią jego kraj jest w stanie podzielić się nie tylko z USA, ale i partnerami europejskimi. Oczywiście nie jest do końca tak, że Kijów niczego nie oczekuje nowego od Stanów Zjednoczonych. Najbardziej pożądane są systemy obrony powietrznej. Na liście marzeń są już nie tylko Patrioty, ale także systemy THAAD, które mają dużo większe możliwości i mogą eliminować cele na pułapie nawet 200 km. Wielką przewagą tego uzbrojenia nad przed chwilą wspomnianym Patriotem jest to, że może on eliminować pociski balistyczne pośredniego zasięgu, a to oznacza, że teoretycznie mógłby wyeliminować np. pocisk Oriesznik. Z kolei radar AN/TPY-2 o zasięgu ponad 1000 km znacznie zwiększyłby świadomość sytuacyjną ukraińskiej obrony powietrznej. Natomiast bardzo wątpliwe, czy kiedykolwiek trafi na wschód. Natomiast to samo mówiono o Leopardach 2 czy F-16. Także myślę, że wszystko jest możliwe. Drony mogą się teraz bardzo przydać Stanom Zjednoczonym, bo w tej dziedzinie ich przemysł nie ma zbyt dużej ilości rozwiązań, które są naprawdę na topowym poziomie, a na pewno niesprawdzone w boju, jak te z Ukrainy czy Rosji, która również w tej dziedzinie bardzo się rozwinęła i ma przewagę nad USA. Przyspiesza produkcja Javelinów, a Indie chcą zacząć je wytwarzać u siebie. Przeciwpancerne Javeliny to jeden z bardziej popularnych pocisków tej klasy na świecie. W tej kategorii ustępuje tylko Spike'om. Ich masowe używanie na Ukrainie również przyniosło wzrost zainteresowania tą konstrukcją. Mamy je na wyposażeniu także w Polsce i używane są przez Wojska Obrony Terytorialnej. Miały się znaleźć również na wyposażeniu polskich wież ZSW-30, ale na razie ten temat ucichł i pozostają one z pierwotnym uzbrojeniem, a więc pociskami z rodziny Spike. Javeliny są produkowane przez amerykańskie firmy Raytheon oraz Lockheed Martin. Ogłosiły one właśnie, że w związku z globalnym popytem ich produkcja do końca 2026 roku dość mocno wzrośnie z obecnych około 2400 sztuk do prawie 4000. Uda się to osiągnąć dzięki znaczącym inwestycjom w linie produkcyjne, ale także stanowiska testowe czy zacieśnianie relacji z dostawcami poszczególnych elementów pocisku. Oni także mają zwiększyć produkcję poszczególnych części. Przy tej okazji trzeba powiedzieć też o Indiach, które miały się oficjalnie zwrócić do Stanów Zjednoczonych, aby móc rozpocząć ich produkcję na terenie swojego kraju. To akurat standardowa polityka tego państwa, które bardzo mocno pilnuje swoich interesów przemysłowych i przy zakupie różnego typu uzbrojenia, niezależnie od kierunku, domaga się najczęściej w dużej mierze produkcji tego sprzętu na swoim terytorium. Jak dobrze pamiętacie, również w Polsce miała się rozpocząć produkcja tych pocisków. Stosowne porozumienie o woli współpracy zostało podpisane we wrześniu 2023 roku podczas trwających wtedy targów MSPO w Kielcach. Tym programem miało się zająć przede wszystkim Mesko i produkcja byłaby skierowana nie tylko na polskie, ale i amerykańskie potrzeby. Natomiast obecnie temat ten również ucichł i nie słychać, abyśmy faktycznie doczekali się Javelinów made in Poland. Nawet jeśli w większości miałby to być sam montaż, a nie produkcja. Amerykańskie pociski przeciwpancerne mogą atakować cele na dystansie do około 4 km. Nie muszą to być wyłącznie czołgi, ale także inne pojazdy pancerne, bunkry czy nawet nisko lecące cele jak śmigłowce. Pocisk może przebić do 600 mm stali pancernej. Atak można przeprowadzić zarówno z góry, jak i bezpośrednio. Nie ma także znaczenia, jaka to jest pora dnia czy nocy. Javelin wraz z wyrzutnią waży około 22 kg. Peru wybiera pulsy. Tym razem nie kraj z Europy, ale z Ameryki Południowej zdecydował się na wieloprowadnicowe wyrzutnie PULS od Elbit Systems.
Lima rozstrzygnęła właśnie przetarg na zakup nowego uzbrojenia rakietowego. W rywalizacji Elbit pokonał turecki Roketsan, który ostatecznie został wykluczony ze składania finalnej propozycji z powodów formalnych, oraz chiński Norinco. Przy klasyfikacji punktowej dla Peru istotne były takie parametry jak transfer technologii, zdolności produkcyjne czy wcześniejsza sprzedaż systemu do innych państw. Wartość zamówienia nie jest duża, bo wynosi maksymalnie 60 milionów dolarów. W ramach niego zostaną zakupione m.in. 3 wyrzutnie, wozy amunicyjne, dowodzenia i rozpoznania. No i oczywiście amunicja. Dokładnie chodzi o 90 pocisków o zasięgu do 50 km, 12 o zasięgu do 140 km i 3 taktyczne balistyczne pociski o zasięgu do 290 km. Widzicie więc, że faktycznie to mały kontrakt, dlatego przewiduje się, że będą kolejne fazy programu, gdzie zamówienie będzie rozszerzane. Co ciekawe, w przetargu nie wzięli udziału producenci bardziej znanych systemów tej klasy, jak Lockheed Martin czy Hanwha Aerospace. Szczególnie brak Koreańczyków dziwi, gdyż od kilku lat bardzo intensywnie rozwijają oni współpracę z tym południowoamerykańskim krajem. Do Peru sprzedano m.in. FA-50, czołgi K2 czy transportery opancerzone K-808. Dużo dzieje się także na wodzie, gdzie oba kraje mają wspólnie zbudować nowe okręty podwodne dla Limy. Być może uznano, że zamówienie jest zbyt małe, aby się nim zainteresować, albo wymogi formalne okazały się zbyt duże. Dla Peru zakup nowych wyrzutni będzie rewolucją w artylerii rakietowej. Do tej pory bowiem używano M21 Grad, a także zakupionych w 2014 roku 27 chińskich wyrzutni typu 90B, których protoplastą jest także Grad. Co do pulsów, to zdobywają one zatem kolejny rynek. Do tej pory królowały w Europie, gdzie zostały kupione m.in. przez Danię, Niemcy czy Holandię. Ich zakup rozważa także Grecja, a nawet Estonia. Umowę kupna podpisała również Hiszpania, ale tu może dojść do anulacji kontraktu. Wszystko przez politykę kraju położonego we wschodniej części Morza Śródziemnego, z którego pochodzi Elbit Systems. Ma to być forma protestu ze strony Madrytu. Pulsy mogą używać różnego typu pocisków o zasięgu od około 35 do nawet 300 km. Ten największy dystans mogą pokonać pociski balistyczne kalibru 370 mm Predator Hawk. Aczkolwiek jest to wersja o mniejszym zasięgu. Pocisk dedykowany dla wojsk kraju pochodzenia Elbit Systems ma zasięg około 370 km. Rumunia kupuje żelazną kopułę i rozpoczyna przetarg na nowy BWP. Minister obrony Rumunii oficjalnie potwierdził, że jego kraj chce kupić żelazną kopułę. W związku z tym rozpoczęły się negocjacje z producentem tego systemu, firmą Rafael. Jeśli nie będą one problematyczne, to podpisanie umowy powinno nastąpić na jesieni tego roku. W ten sposób Rumunia stanie się pierwszym krajem w Europie, który kupi ten system. Według obecnych planów Bukareszt pozyska 24 baterie. Jedna składa się przede wszystkim z radaru, stanowiska dowodzenia i wyrzutni z 20 pociskami Tamir. Ich zasięg oscyluje w granicach od 4 do 70 km.
Mogą eliminować pociski rakietowe, moździerzowe czy drony. Żelazna kopuła potrafi określić, czy wrogi pocisk trafi w ochraniany obszar. Jeśli nie, to wtedy go ignoruje. Do żelaznej kopuły ma dołączyć także 17 baterii systemu Spider, co ma zapewnić Rumunii kompleksową ochronę powietrzną na bardzo krótkim i krótkim dystansie. Koszt obu systemów ma kosztować Bukareszt ponad 5,5 miliarda dolarów. Jak do tego dołożycie także Patrioty i Mistrale 3, to widzicie, że rumuńskie niebo będzie naprawdę dobrze chronione. No ale trzeba się zająć także lądem. Tu również działa Bukareszt i rozpoczął przetarg na nowy bojowy wóz piechoty na podwoziu gąsienicowym, który ma zastąpić MLI-84, będący lokalną modernizacją BWP-1. Wśród potencjalnych kandydatów do zdobycia tego zamówienia wymienia się najważniejsze europejskie konstrukcje, jak KF-41 Lynx, Ascot 2 czy CV-90. Pamiętajmy także o S-21 Redback. Rumunia w ostatnich kilku latach zacieśnia relacje z Koreą Południową, co widać choćby przez zakup haubic K9 czy prawdopodobne pozyskaniu czołgów K2. Jeśli myślicie, co z Borsukiem, to na razie nie wiadomo. Rumuni mieli pytać o nasz wóz, bo intryguje ich połączenie możliwości pływania ze stosunkowo dobrym opancerzeniem. Natomiast czy wystartujemy w przetargu, to na razie nie wiemy. Bukareszt jednak wymaga dużego transferu technologii, włącznie z produkcją większości z 246 planowanych do kupienia wozów na swoim terytorium. Nie chodzi tylko o montaż, ale i o produkcję większości elementów w kraju. Czy PGZ jest gotowa na taką współpracę? Koreańczycy testują armatę kalibru 130 mm, a Włosi mają własną. Zaczynamy od Korei Południowej, gdzie Hyundai Rotem konsekwentnie rozwija technologie niezbędne do stworzenia czołgu zupełnie nowej generacji, a więc K3. Z tego, co informuje koreańska prasa, w ostatnich dniach odbyły się testy docelowej armaty dla tego czołgu kalibru 130 mm. Jej długość ma być na podobnym poziomie co w Czarnej Panterze i wynosić będzie 55 kalibrów. Takie parametry w porównaniu z rozwiązaniem zastosowanym w K2 ma zwiększyć energię kinetyczną wystrzelonego pocisku o aż 50%. Armata ma zostać umieszczona w bezzałogowej wieży z automatem ładowania. Z innych ciekawych rozwiązań, które mają być użyte, to pancerz nowej generacji, hybrydowy napęd, zmodernizowane zawieszenie i ulepszone systemy ochrony aktywnej klasy hard kill i soft kill. Jeśli prace będą przebiegać zgodnie z harmonogramem i zostanie zapewnione odpowiednie finansowanie, to nową odsłonę koreańskiego czołgu powinniśmy ujrzeć na początku przyszłej dekady. Prawdopodobnie do projektu jest także zapraszana Polska. Ale czy skorzystamy z tego zaproszenia? Na razie brakuje w tym temacie informacji. Mam jednak nadzieję, że tak się stanie, gdyż nasz przemysł potrzebuje udziału w nowoczesnych projektach zbrojeniowych, które zaowocują transferem naprawdę ważnych, innowatorskich rozwiązań do naszej gospodarki. Natomiast co dzieje się we Włoszech? Mianowicie zaprezentowano prototyp nowej armaty czołgowej, która jest rozwinięciem tych zaprojektowanych przez Oto Melara długości 44 i 45 kalibrów. Można je znaleźć odpowiednio w czołgu Ariete C1 oraz kołowym niszczycielu czołgów Centauro 2. Nowe rozwiązanie pokazane przez Leonardo kalibru 120 mm Ma długość 55 kalibrów. Tyle samo więc, co w omawianym przed chwilą K2, czy w najnowszych Leopardach 2 od wersji A6 wzwyż. Nasze niemieckie koty, włącznie z Leopardem 2PL, mają lufę długości 44 kalibrów. Włoskie rozwiązanie, przynajmniej według producenta, ma się cechować większą wytrzymałością od konkurencyjnych rozwiązań i nadawać większą energię kinetyczną odpalanym pociskom. Włoska armata pozostaje kompatybilna ze starszymi pojazdami, jak właśnie Ariete C1, ale ma stać się podstawowym wyposażeniem pojazdów nowej generacji. Tu chodzi przede wszystkim o czołgi projektowane wspólnie z niemieckim Rheinmetall na bazie KF-51 Pantera. Niewykluczone, że kiedyś znajdą się także na czołgach Ariete modernizowanych obecnie do wariantu C2, a w przyszłości, jeśli zostanie podjęta taka decyzja, także odmiany C3. Teraz włoską armatę nowej generacji czekają intensywne testy, które mają potrwać około roku. Jeśli zakończą się sukcesem, trafi ona do produkcji seryjnej. Niemcy potwierdzają. Chcemy Tomahawki. Teraz czas, widzowie, na informacje o pociskach, które wielu z Was, w tym ja, chciałby mieć na stanie naszego wojska, a tymczasem prawdopodobnie będą je mieli Niemcy. Podczas ostatniej wizyty ministra obrony Niemiec Borisa Pistoriusa w Stanach Zjednoczonych złożono oficjalne zapytanie o amerykański system Typhon, czyli w uproszczeniu lądowe wyrzutnie, m.in. pocisków manewrujących Tomahawk. Typhon to uniwersalne wyrzutnie Mark 41, które będziecie mogli spotkać m.in. na naszych miecznikach, którą umieszczono w kontenerach, a je wsadzono na koła. Ten opis potraktujcie jednak jako mocne uproszczenie. Jedna bateria składa się ze stanowiska dowodzenia oraz czterech wyrzutni. Z tego co na razie wiadomo, Amerykanie pozytywnie podchodzą do tej prośby i faktycznie może on trafić do Niemiec. Oczywiście wraz z pociskami Tomahawk, których zasięg w najnowszej wersji oscyluje w okolicach 2000 km. To oznacza, widzowie, że z Berlina spokojnie możecie trafić cele znajdujące się w największych metropoliach Rosji, jak Moskwa czy Sankt Petersburg. Natomiast Typhon jest uniwersalnym systemem i Amerykanie korzystają z niego do wystrzelenia nie tylko Tomahawków, ale i pocisków SM-6. Służą one do ochrony powietrznej, ale także za ich pomocą można atakować cele lądowe i okręty. Zasięg to około 400 km. Zatem mając jeden system z odpowiednimi pociskami, możecie razić dalekie cele w odległości 2000 km, a jednocześnie zapewniacie sobie ochronę powietrzną. Brzmi to naprawdę dobrze. Jednocześnie Berlin podkreśla, że mimo chęci zakupu amerykańskiego uzbrojenia nie zamierza wycofywać się z europejskich inicjatyw, które mają na celu stworzenie podobnych rozwiązań jak Tomahawki, a więc choćby program ELSA, który ma zaowocować powstaniem pocisku manewrującego odpalanego z ziemi o zasięgu minimum 1000 km. Prawdopodobnie bazą do jego zaprojektowania będą francuskie pociski NCM. Obecnie w Europie pociski Tomahawk mają Brytyjczycy i Holendrzy. Ci drudzy chcieli je jeszcze zakupić dla swoich okrętów podwodnych Black Sword Barracuda, ale okazało się, że wznowienie produkcji wersji dla okrętów podwodnych jest zbyt drogie i czasochłonne. Zatem oni mają tylko odmianę odpalaną z okrętów nawodnych. Tymczasem Typhon zaliczył pierwsze użycie poza Stanami Zjednoczonymi. W Australii w trakcie ćwiczeń Talisman Sabre 25 odpalił on pocisk SM-6 do obiektu morskiego. Baterie Typhon były także rozmieszczane czasowo na Filipinach, co oczywiście bardzo nie podobało się Chinom.
No i widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i jak zawsze zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Pamiętajcie także o wczorajszym odcinku na temat Terexa. To naprawdę może być ciekawa oferta. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!